Hello, hello, hello! Ostatnio dostałem komentarz, że jestem cieniasem pod filmem o Shadow Knightie na levelu trzecim i dlaczego jest go bardzo ciężko zabić no damage i w ogóle <laughs> zabić nawet z największym przyspieszeniem w grze. Dlatego dzisiaj może nie będziemy bić Shadow Knighta na poziomie trzecim, a na pewno nie no damage, ale zabijemy sobie Shadow Pieces no damage, w dodatku Wesem bez żadnych modyfikatorów prędkości, dlatego zapraszam was do oglądania. No i po wzięciu wszystkich tutaj potrzebnych itemków do walki przystąpimy do zniszczenia naszego Bishopa. Wychodzi z niego Shadow Bishop i od razu sprzedajemy mu kilka shotów, ale niestety wykonuje on atak. Dlatego zmuszeni jesteśmy tutaj do unikania Rooka i Knighta i kiedy Bishop znowu steleportuje się na swoje miejsce, możemy znowu wpieprzyć mu kilka strzałów, ale niestety nadal musimy unikać naszych pyrtków. Na pierwszym poziomie nie są oni zbytnio groźni, tak naprawdę unikanie strzałów z każdego z nich tak naprawdę z taką jeszcze prędkością, jaką my mamy za sprawą Walking Cane'a, Magii Luminescencji oraz ścieżek jest bardzo prosta. No ale pierwsze, co musimy zrobić, to zbić Bishopa. No i niestety przez to, że Wes zadaje obniżone o 25% obrażenia, bardzo ciężko jest go zabić w pierwszej serii ataków, ale z tego co wiem, tutaj przystępujemy do ostatniego hita zabijającego i kończącego walkę z Bishopem. Teraz Knight oraz Rook przechodzą w poziom drugi i to już jest, moi drodzy, dosyć ciężka sprawa, ponieważ Knight na drugim poziomie ma straszny zasięg ataku oraz prędkość poruszania się. Rook natomiast zadaje obszarowe, dosyć mocne obrażenia, teleportując się. No i problem z Rookiem jest taki, że on swoim dupskiem bardzo lubi zasłaniać naszego Knighta. Dlatego przede wszystkim musimy zrobić tak, aby byli oni oddzielnie, tak jak tutaj widzicie. Wykonują one też animacje, ja to nazywam animacjami ryczenia. Jak widzicie, o, Bishop, znaczy Bishop, Knight. Knight teraz wykonuje podwójną animację ryczenia, teraz Rook wykonywał i teraz Knight mnie tutaj ściga, dlatego on teraz będzie wykonywać atak, teraz Rook wykonuje atak i teraz Knight wykonuje podwójną animację ryczenia, przez co mogłem wpieprzyć mu damage. I to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, żeby trzymać ich oddzielnie od siebie i żeby najpierw sprawić, że jeden atakuje mnie, a potem dopiero atakuje drugi, aby mieć po prostu okno na bicie. Bo jak widzicie, jeżeli dobrze się ustawimy, to możemy bardzo ładnie sprawić, że za każdym tak naprawdę, za każdą serią ataków i uników będziemy wpieprzać jakiś damage. Niestety sporo trenowałem do tej walki, muszę przyznać, widzowie. No i bardzo mi się nie udawało na początku, ale kiedy ogarniecie już schemat, jak to działa, naprawdę ładnie to idzie. Jak widzicie, Knight już tutaj został pozbawiony 1/3 swojego życia. I jak wygląda w ogóle bicie go? Tak jeszcze bardziej szczegółowo chciałbym to opisać. Oglądajcie walkę, a ja muszę powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo randomowa kwestia. Bo po pierwsze, on nie zawsze wykonuje podwójną animację ryczenia, nie zawsze wykonuje nawet pojedynczą animację ryczenia, a czasami wykonuje tylko jedno ryczenie. I jest to zależne od kilku kwestii. Jeżeli nie będziemy go bić podczas animacji ryczenia, on zawsze wykona podwójne ryczenie. Jeżeli natomiast zaatakujemy go w taki sposób, że przerwiemy jego jedne ryczenie, to wtedy po jednym ryczeniu nas zaatakuje zamiast wykonywać drugie. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. I również są sytuacje, w których od razu po zaatakowaniu nas nie ryczy, tylko przechodzi do ataku. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj, no i jest to całkiem pospolite. Natomiast sprawa z przerywaniem jego ryczenia pierwszego, a raczej przerywaniem drugiego ryczenia po pierwszym, <laughs> mam nadzieję, że to rozumiecie, bo mówię to całkowicie na żywca, jest bardziej rzadka i mam nadzieję, że uda mi się to tutaj uchwycić, ale nie jestem do końca przekonany, czy faktycznie udało mi się to osiągnąć. Ale jak widzicie, Knightowi zostało zaledwie 1000 zdrowia i jest dosyć ładnie, dosyć ładnie. No w tym momencie mocno się stresowałem, mocno, bo to było jedno z moich lepszych podejść tak naprawdę. Bo no jednak umówmy się, gafa potrafi się zdarzyć za każdym razem tak naprawdę. Ale jeżeli dobrze mi pójdzie to wszystko, a trenowałem naprawdę sporo, to może kiedyś zabijemy sobie takie Shadow Pieces na streamie. Za pierwszym razem może się uda zrobić no damage. Więc no będę trenował tutaj, żeby to się udawało, ale tutaj chcę jeszcze przypomnieć, bo tutaj miałem wam pokazać, ale chyba się nie uda, jak przerywam jego drugie ryczenie. Ja chyba ogarnąłem to w taki sposób, żeby nie przerywać tego drugiego ryczenia. W sensie biję w taki sposób, żeby właśnie nie przerywać tego drugiego ryczenia, bo ja się wiele razy wywalałem w taki sposób, że ja byłem zbyt chciwy na obrażenia. Zbyt chciwy na obrażenia i próbowałem, o, teraz na przykład walnąłem tylko jeden strzał, ale prawdopodobnie, jeżeli walnąłbym dwa strzały, to bym po prostu dostał lepę. Dostałbym lepę. Naprawdę, jeżeli chcecie bić tego bossa no damage, nie możecie być chciwi na damage. Bo jeżeli będziecie chcieli zadać zbyt dużo strzałów, chociażby ten jeden za dużo, leżycie. Leżycie. Może nie leżycie, zależy, jaką postacią gracie. Ja w tym przypadku Wesem bez pancerza, no to jestem po prostu na strzała od obu z nich. No, Knightowi zostało tutaj zaledwie 558 damage'a. Nasz Wes mieczem nocy, miecz nocy podstawowo zadaje 5, 68 obrażeń, przepraszam, ale z jego mnożnikiem 0,75 no, zadaje wtedy 51 damage'a zaledwie, no Wes ma obniżone obrażenia o 25%. Idzie bardzo zgrabnie. To jest moment, w którym naprawdę zacząłem już srać po gaciach. Szczególnie, że jeszcze dostałem powiadomienie, że moja klawiatura się rozładowuje i zostało jej 10%. Całe szczęście wyłączyłem sobie całe RGB na klawiaturze, żeby czasem bateria szybciej nie schodziła, ale no byłem zesrany, bo o Jezu, jeżeli ja bym to przewalił, no to byłoby słabo po prostu. <laughs> To byłoby słabo, bo było już późno w nocy.
Ja tak naprawdę trenowałem do tego filmu pół dnia i po prostu chciałem to, żeby film dzisiaj wleciał, chciałem to dla was zaliczyć już, ale no niestety dobrze, że wszystko, znaczy niestety, no dobrze, że wszystko się udało. Mam wrażenie, że chyba za dużo mówię. Nie wiem, czy pasuje wam w ogóle taki format, bo ja to totalnie lecę na żywca, totalnie lecę na żywca. Może gadam za dużo, może nie, ale faktycznie, dobra, jeden strzał został. Został jeden strzał do zabicia naszego Knighta, 48 obrażeń do zakończenia tak naprawdę. No i z górki. No i totalnie już z górki teraz. Jak Rook wejdzie na trzeci poziom, to mamy bardzo prostą sytuację. Oczywiście jeden strzał, jeden trup, jeśli chodzi o <laughs> jego potężny damage, ale no sytuacja jest prosta z takim przyspieszeniem, jakie mamy w tym momencie, to no to wystarczy po prostu bić od... Tutaj chyba udawało mi się od 9 do 13, 14 strzałów. Nie jestem pewien, ile maksymalnie z taką prędkością mogę zadać Rookowi na trzecim poziomie obrażeń, w sensie nie obrażeń, tylko ciosów. Ale no to wszystko zależy od tego, czy ryczy, czy nie ryczy w danym momencie. Więc no tutaj tak naprawdę mamy 10 tysięcy zdrowia, które musimy zbić w tak naprawdę sposób no, jednolity, czyli biegniemy z, jak ja to nazywam, z jednego końca Rooka do drugiego końca Rooka i tak oto napieprzamy go tutaj, <laughs> niechcący Walking Cane'em go biłem, no bo już trochę no już zestresowałem się potężnie, no bo mówiłem, późno było, ja chciałem już to skończyć. Jeszcze tutaj gdzieś w międzyczasie musiałem sobie spożyć mięsną kuleczkę, musiałem naładować moją magiluminescencję, no i co? W ogóle planuję niedługo zrobić streama z No Damage Tom, Big No Damage. Big Queenka No Damage bita Wandą, zegarkiem alarmowym. Mam nadzieję, ja już robiłem trening do tego i ja muszę przyznać, że udało mi się, aczkolwiek to nie jest dobry materiał na film. Dlaczego? No dlatego, że jest to strasznie monotonna walka i jeśli chodzi o pierwszą połowę jej zdrowia, no to głównie tak naprawdę to wszystko sprowadza się do tego, że biegniemy z jednego krańca arenki do drugiego krańca arenki i musimy po prostu zrobić unik, zaatakować ją dwa razy i czekać, jak dystans między jej minionami a nią będzie wystarczająco duży, aby nie dostać w pierniczu i stunlocka.
Więc tak to wygląda. Dobra, zostało ostatnie 1000 obrażeń. Ja tutaj myślałem, że będzie. O, dostałem też laga. I tutaj problem się zaczął, bo jak widzicie, mam 0 sanity i halucynka. Już kurwa idzie spieprzyć mi całą moją walkę no damage. Więc tutaj musiałem sobie troszeczkę uciec, aby tą halucynkę <laughs> ładnie zbić. Tak sobie też pomyślałem wtedy, ty, beka by była, jakbym dostał. Jakbym dostał od tej halucynki. W ogóle musicie, napiszcie w komentarzu, czy jakbym dostał od halucynki, to czy byście liczyli to no damage? No bo Shadow Pieces zabiłem no damage, tak? Ale no halucynka się nie wlicza w Shadow Pieces, więc nawet jakbym dostał obrażenia od niej, no to chyba raczej wywalone. Dobra, ostatnie 48 obrażeń i ładnie zbity Shadow Pieces zbite no damage, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jest to mój pierwszy boss no damage, jeden z cięższych bossów, jakie wykonałem no damage, no bo nie liczymy gdzieś tam mózgusów ani żadnych Deerclopsów. I co? Mam nadzieję, że się spodobało. Zapraszam na kolejne filmy. Może jutro wleci kolejny długi film. Zobaczymy. Siema.